To jest takie nietypowe miejsce, dlatego ponieważ jak wymyśliłam sobie tą, ja o tym lubię mówić, że to jest przestrzeń idea. Jak ta idea się we mnie pojawiła, to wszyscy mówili, co w takim miejscu galeria sztuki, nikt tam do niej nie przyjedzie. A ja właśnie wierzę, że po sztukę się jedzie specjalnie, ponieważ nie jedzie tak jak po bułki z ulicy, tylko człowiek musi mieć czas, żeby ją zrozumieć, żeby z nią pobyć, żeby ją kontemplować, więc wymarzyłam sobie, że tak, tu trzeba przyjechać, zamknąć się na kilka godzin, wypić kawę, pooglądać obrazy. I wtedy dopiero ta galeria, ta idea ma sens. Dla nas wyjątkowe okoliczności naprawdę, dla mnie w szczególności o tyle, że to jest otwarcie tej galerii, czyli pierwsza wystawa, pierwszy wernisaż. No a pierwszy raz jest zawsze najbardziej pamiętliwy, więc mam nadzieję, że też tak zostanie. Dlaczego Ikikata? To jest takie słowo, które nie występuje w naszym języku. Jest to słowo z języka japońskiego, bo prywatnie jestem również wielką fanką kultury japońskiej, ogólnie kultury i sztuki azjatyckiej. I to oznacza, tłumacząc na polski, drogę bądź sposób życia. Dokładnie w angielskim mówi się way or art of living. Więc uznałam, że to słowo jest takim idealnym drogowskazem do tego, o czym bym chciała opowiadać, pokazując sztukę, bo bardzo mi zależy, żebyśmy wszyscy mieli coraz więcej okazji do obcowania ze sztuką, dlatego dzisiaj mamy święto tych wyjątkowych ludzi.
Dzień dobry jeszcze raz. Ja się nazywam Alicja Wasilka. Jestem absolwentką Akademii Sztuk Pięknej tutaj Pięknych w Warszawie, Wydziału Grafiki i tutaj w Ikikacie na otwarcie prezentuję kilka obrazów z cyklu. To jest cykl abstrakcyjny, który zaczęłam malować w zeszłym roku. Jeżeli miałabym coś powiedzieć o tych obrazach, to oczywiście zachęcam do takiej prywatnej rozmowy. No ale tak ogólnie to są takie moje poszukiwania abstrakcyjne tego, co mnie najbardziej urzeka, fascynuje w sztuce. To jest światło, to jest pewna świetlistość, powietrze i też takie struktury organiczne, których też się doszukuję na płótnie.
A to jest dla mnie święto. Myślę, że to jest oczywiście nasze święto, ale sytuacja jest, jak to w przypadku artystów wizualnych, nietypowa, ponieważ my pracujemy jako samotnicy, spędzamy bardzo długie godziny w towarzystwie nas samych i naszych najbliższych osób. I takie wydarzenia jak to tutaj, to jest możliwość spotkania się, wyjścia z tych naszych norek i zobaczenia ludzi, którzy będą odbierać, którzy będą odbiorcami naszej sztuki.
Ja oczywiście wkładam w te obrazy moją historię, ale nie mogę wymagać od ludzi tego, żeby oni szli za mną. I mam nadzieję, że dla nich przede wszystkim to będzie początek ich poszukiwań, pytań, reakcji, a może braku reakcji, bo właściwie czemu nie? Mogą po prostu zupełnie nie poruszać nikogo. I nie jest to też dla mnie problemem.
No ja się zajmuję tutaj sztuką figuratywną, sztuką symboliczną, więc coś tak innego zupełnie niż tutaj obrazy koleżanek, tak naprawdę. Ale no cóż, to jest taki rodzaj sztuki, który ma zawsze to drugie, trzecie tam dno i tak dalej. Ma płaszczyznę taką wizualną i bardzo zwykle skomplikowany jakiś pomysł symboliczny i taki treściowy. Zazwyczaj to jest gra między tytułem a tym, co się dzieje na obrazie, więc to ma elementy takiej trochę ilustracji. Tutaj są obrazy głównie związane z postacią anioła. Tak się złożyło w mojej tutaj pracy twórczej, że po prostu już od dłuższego czasu te uskrzydlone postacie aniołów w różnej formie pojawiają się. To nie
No, bardzo ciekawa jest ta galeria, bardzo ciekawa architektonicznie i bardzo ciekawa wystawa. W ogóle myślę, że żeby sztuka mogła istnieć i się rozwijać, to potrzeba, no, po pierwsze tej sztuki, po drugie dobrego miejsca, po trzecie odrobiny snobizmu. I właśnie myślę, że wszystko ta galeria ma. I tę odrobinę snobizmu, i trochę dobrej sztuki, i fajne miejsce ze swoim klimatem. Myślę, że to się wszystko uda, to się pięknie rozwinie i będzie fajne miejsce w pięknej Podkowie Leśnej.